Najpierw dałam tej... Nie, to tam ale nie, nie ma, na, założę ten czap, czapek, nie będzie.
Lusterko tylko tam
Nie ma, to lepiej.
Jest
Chodź, Beata, do mamy. Już idę. Ale idę, bo, bo widziałam.
Bo ja mam ten taki... A ta chodzi i robi, i robi.
I fotografuje.
Marek, no to najwyżej jeden nie będzie działał, no.
To jest lusterko. Gdzie? Tu.
A no faktycznie, tam
Co ona cały czas ten
Czekaj, bo się w ogóle nie nagrywa, ja trzymam.
A to nie ma
Stańczykowa.
Gdzie jest szara torba?
Żadnych ziółek, powiedziałem, żadnych ziółek!
Wiedziałam, wiedziałam!
Och, tatusiu!
Nie, nie. O ja biedny! O ja nieszczęśliwy!
Ja jestem biedny.
On jest biedny, on jest nieszczęśliwy.
A tak się starałem. W kolejce po zakupy stałem, potem gotowałem, szykowałem, przyrządzałem na królewskie śniadanie, a ty nie chcesz jeść, najjaśniejszy panie?
Otóż nie, nie będę ja.
Mi się podobało, jak królewna została porwana przez strażników.
Mi się podobało, jak y, pani ze świetlicy y, y, robiła taką maść dla króla i wyrwała mu zęba.
Mi się podobało, jak, jak królowie walczyli i kot.
Mi się podobało, jak, po, jak potem pani od świetlicy robiła miksturę.
Mi się podobało, jak mówili, niech żyje król, niech żyje ząb.
Mi się podobało, <clears throat> gdy śpiewali ząb za, gdy królowie śpiewali ząb za ząb i walczyli. I jeszcze mi się podobało, podobała mi się królewna, jak, jak była w więzieniu i jak kot przestraszył strażników i tak.
Wszystko nam się podobało!